Dobra, słuchajcie, Fryderyk jest geniuszem i wychodzę z domu, mówię tak, szczotka jest, klapki są, nie wiem, wszystko wymieniłem. No i wychodzę, zadowolony. Dave podchodzi, widzę, że ma koszulę i marynarkę, mówię, czekaj, czegoś chyba nie mam. No więc tak, wstąpiliśmy po koszulę, ale po co? Po co się pytacie? Żeby być eleganckim. Zaraz dowiecie się dlaczego.
Dobra, gdzie, po co i gdzie idziemy teraz?
Słuchaj, trzeba koszulę... Czekaj, koszula? Elegancki Starbunio.
<laughs>
Starbunio.
To, to jest jakaś twoja...
Styl Starbunio. Nie no, dobra, no. Bierzemy coś?
<laughs> Nie wiem, no chyba wiesz.
Ty, ej, poważnie, wezmę coś, no.
No to wiesz. Ty słyszysz, o co chodzi z tym twoim Starbucksem?
Nie rozumiem.
No bo wiecznie, wiecznie o tym Starbucksie.
Nie, ja tego nie powiem na wizji, ja, ja nie powiem, nie powiem.
Nie?
Nie, nie powiem. Nie wiem.
A bo Dawer nawet dzisiaj cię <laughs> zapraszał.
Nie powiem, nie wiem. Dawer, nie powiem, nie wiem. W ogóle do Davera to ja mam do pogadania na temat jego ostatniej wypowiedzi w programie na żywo gadałem o LoLu.
Dobra. Co on powiedział?
Głupoty powiedział.
A, czekaj, on u mnie był. A, prawdę powiedział.
I powiedział głupoty.
<laughs>
Możemy ruszyć w trasę.
Kupiliśmy koszulę, kawkę.
Tak. Ile jesteśmy spóźnieni?
A my jesteśmy umówieni na jakąkolwiek godzinę?
Z pół godziny minimum. Wiesz co? Chciałem tam być chociaż, chociaż w taki sposób, żeby wyjść sobie gdzieś wieczorem. A jak będzie dwudziesta druga, to mi się wyjść nie będzie chciało.
No to prawda. Ale tak z, tak, tak z ciekawości w sumie, bo może ludzie są ciekawi. Co my tam jedziemy robić?
Nie, ludzie.
Bo wiesz co?
Ty, spać w hotelu razem, nie?
Bo ja się... No dobra, dobra, no to prawda, ale no to, ale to <laughs> wiesz, przyjemności później.
Nie no, odpowiedź jest prosta. Alkohol i picie, chlanie, libacja, chlanie, picie, libacja, dziew...
Dziewczyn nie będzie, bo jednak jedziemy o esporcie mówić.
Natalia, nie przejmuj się, dziewczyny nie będzie. Tak, tak, tak. Nie no, a tak serio, no jedziemy i będziemy mieli panel, discussion panel, tak?
No raczej... <laughs> A wiesz co, ja ci, ja ci, ja ci coś muszę powiedzieć, bo do, dopiero później o tym pomyślałem, ale my musimy może mieć jakieś tematy.
I fan meet. No. No. No to wymyślimy po drodze.
Ja wziąłem notesy, wszystko, wiesz, zapiszemy sobie.
No to coś wymyślimy po drodze, na przykład
O czym my możemy gadać?
czemu w Polsce esport jest na skrajnie gorszym poziomie niż za granicą?
A my nie może, nie może tak być właśnie. My może, my, to, my, to musi być temat, dlaczego esport zaraz będzie na takim poziomie jak za granicą w Polsce.
Dlaczego? No. Dlaczego musi być taki temat?
No bo my chcemy przekonać ludzi, żeby zainwestowali.
Hmm. Hmm.
Nie?
<laughs>
Widzisz, ale ty jesteś taką esportową mędą.
Musimy, musimy, musimy przekonać w takim razie, że może być lepiej.
<laughs>
Ale żeby przekonać, że może być lepiej, musimy przedstawić, jak bardzo beznadziejnie jest teraz.
I dzięki temu mówimy, no już niżej zejść się nie da, więc każdy osiągnie tu sukces.
Godzina czterdzieści osiem, sto osiemdziesiąt dwa kilometry jeszcze przed nami. Veggie, stop kolesiostwu. Powstała taka akcja.
Wiem, się na mnie uwzięli, ja nie wiem, jak ja się teraz wybronię, powiem ci, wiesz.
Na ciebie?
Tak.
Widziałeś, co o mnie napisali?
Wiesz co, tak, tylko wiesz, u ciebie to są pogłoski, tak? A u mnie to jest prawda, nie? To właśnie, kurde, jak oni się dowiedzą, kogo ja tam wkręcałem. A, jeszcze wiesz, miałem dobrą pozycję.
To może powiesz teraz, żeby potem nie było niespodzianki.
A ty to nagrywasz?
No.
No nie, no jak? Nie, no ja pierniczę, jestem skończony.
Koniec. Koniec.
A kto to prowadzi?
Yy, z moich informacji wynika, że są to panowie wyimaginowany oraz Luminarz.
Wyimaginowany? O nie, o nie. Ale dobra beczka, no. Na, na początku jak to wyszło, to jakbym miał czas, to chciałem nagrać właśnie filmik, e, o, jak, bo odcinek z Hachim, nie?
Dobra beczka, dobra beczka. No.
Więc właśnie chciałem y, nagrać taki filmik, wiesz, że, że tak, tak, że zgadzam się, że to prawda, że ten...
Że to prawda. <laughs>
<laughs> Ale teraz jak już powiedzieli, że na mnie się wzięli, to nie wiem. To zapraszam do tańca.
On...
Skurwysyny.
<laughs>
Nie, ja dzwonię na policję. Niech się policja przyjrzy. Jak to kurwa jest? Badlyga robi wam grafiki, gdzie wy jesteście w Ago i gra w dżentelmena? Śmierdzi mi to, śmierdzi mi to.
Oj, gra to jest dużo powiedziane tam.
Gra, gra i podkłada się może trzeba. Znaczy, ten zeszły sezon był ciekawy, co? Tyle przytankowali, aż się kursy zmieniły i nagle gra dobrze, Gentleman's Gaming, i Illuminar wypada z playoffów i ja jeżdżę Mazdą nową?
Ale czekaj, ale...
Bardzo to jest wszystko podejrzane, co?
A, w ten sposób, no tak. No, nówka, nówka sztuka nieśmigana, no ja wiem, o co chodzi.
<laughs> Stop kolesiostwo, u mnie jest, u mnie jest legalne podkładanie się, my się nie kryjemy, tak? Kolesiostwo byłbym powiedział, że się nie podkładamy, ale wszyscy we sporcie się podkładają, no. O, kontakty, o, żona!
O, żona dzwoni. Jakie jest bezpieczne zagranie?
Yy, no, w moim towarzystwie jest jedno bezpieczne zagranie, jak się jest w maku, co? Co się bierze, panie Dejfie?
A, no właśnie, no właśnie, no bo jak sobie radzą ludzie wege w maku? No radzą sobie tak, że biorą burgera veggie.
Dokładnie, zapraszam, mój burger oficjalny, yy, tak, yy, trzynaście.
Masz jakiś procent z tego?
Niezły biznes, dzięki temu jestem milionerem. E, wspaniale się żyje jako milioner. E, <laughs> Fryderyk.
Nie, ale milionerem to jesteś, bo okradłeś organizacje sportowe.
Tak, defraudowałem też fundusze, jak ostatnio Silva zauważył. Dziękujemy.
No to co może Fryderyk zamówić, jak myślicie?
Dobra, co? To, to... No właśnie, zrób, zrób taki szybki ten.
Patrzcie. Herbata. To jest najlepsze, co jest. To jest herbata. Yy, w ogóle mają dobre herbaty w yy, Maku, moim zdaniem.
Kawy też mają dobre w maku.
Yy, no właśnie kawa jakoś tak, jakoś za bardzo, na przykład ta ze Starbucksa mi bardziej <laughs> smakowała, tą, którą wypiłem w samochodzie, nie?
Moim zdaniem są spoko. Nie, no to to jest inna rzecz, no.
Ale nie, te są moim zdaniem niezłej, niezłej jakości są moim zdaniem te herbaty i zawsze się bierze zieloną yy, i z cytrusem.
Jednak ja mówię cena do jakości. Co to za herbatka jest, pokaż.
Oczywiście bez cukru, ja nigdy nie piję herbaty ani kawy z cukrem, szanujmy się, tak?
To, a to...
Kto, kto pije kawę albo herbatę z cukrem, pisze w czacie, jestem idiotą, tak?
Nie chciałeś nigdy być jak Dario?
No i, i się nie znam, tak?
Nie, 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 nie jesteś jak Dario z tego serialu wielkiego?
No. Daro? To nie ten, co, co mi lepę sprzedał przy dziewczynach w klasy trzeciej B?
Ślepnących świateł?
W liceum?
Ja nic nie wiem o tym.
No. Łask, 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 łask w prawo!
Dojeżdżamy! Łask, dojeżdżamy.
Tak jest, nigdy tu nie byłem, a ty?
Yy, no w życiu. Mamy jakieś światło tutaj, żeby zapalić?
Eee...
Chyba coś jest, co? O, jest.
Witam, witam w klubie.
O! Może tak być.
Witam w klubie moim. <laughs> Mamy czerwone, ale ten przejechał.
Cóż to się dzieje?
Ej, nie, nie mówcie nikomu, co?
Tak.
Nie, czekaj.
Co? A nie!
Bo on w ogóle nielegalnie pojechał, bo tam jest, on jeździ po budowie.
Ta. Jak to?
Normalnie, z tego co wiem, tylko lewy pas działa. Więc musisz poczekać, aż tu jest zielone, bo pewnie z tamtej strony, rozumiesz? A gościu się na budowę wjechał.
No może tak być. No może on jest odpowiedzialny za tę budowę.
A może tu jest czerwone całe życie?
Chuj wie. Kto i...
Śmigiel! Skurwysynie! Wpuść nasz śmigiel! Boli mnie i mnie wszystko boli w życiu. Wszystko mnie boli. Tak samo, jak byłem graczem, a już nawet nie mogę się słuchać. Ega, veni vidi veggie, ktoś mi... Ej, jakby był jakiś gościu, który chce mnie zabić i by podał się jako organizator turnieju, no nie mów, że nie miałby się dać nabrać, że i powiedziałby, słuchaj, ale mieszka, wiesz co, event jest gdzieś tam na uboczu trochę tam w lesie, tu i tu, i ty byś podjechał, Dave, ja jestem przekonany, ty jesteś taki naiwniak.
<laughs> Ja jestem naiwniak?
Ty, tak, tak.
Jesteśmy na miejscu, właśnie yy, jesteśmy pierwszy raz w naszym pokoju hotelowym.
Prelekcja na temat sportu, tu właśnie stan sportu mamy. Zapraszam, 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 tak? Trochę, trochę tu ciemno, ale no musi tak być w sporcie, tak? To właśnie za to kocham esport, za tą prawdziwość. Tutaj jest nasze G H, ym, no komputerów nie mamy, ale piłkę mamy, więc można...
Powiem ci, że niewiele, niewiele tu widać.
A, to jebać.
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> A czekaj. O! O!
O, jasno się zrobiło, tu jest...
O! Dawaj.
Yy... Nie no, co my gadamy, to jakiś skład. Idziemy. Oto rynek łaski, tutaj widzi...
Ale przestaw gości też, no bo ludzie są na vlogu i...
Tu, tutaj mamy gości z Łaskiego Domu Kultury, chociaż jeden z Bydgoszczy. <laughs> Mieszka, tak?
O, ale to w sumie na kanał gadają, to akurat y, bardzo dobrze, że przedstawiciel Bydgoszczy.
Bydgoszcz, tak? I patrzcie, są fontanny i tu jest, wiecie, tu jest taki, taki klimat, tak?
Brydzi. Mogę rozwiązać sprawę z kebabem. Tak, zaraz, zaraz to zrobimy, no.
Tu się podjeżdża samochodami, kładzie się na samochodach e, trunek i, i się ma imprezę, tak?
Trunek.
No i tutaj widzicie, to jest kilka grup, jest łuk triumfalny. E, No i nie mamy gdzie browarów kupić, to co, też idziemy do monopolowego, nie?
No chyba tak.
No.
Ale teraz sprawa ważniejsza. Jak to jest z tą piramidą smaku w Bydgoszczy?
Najlepszy kebab w Bydgoszczy. Piramida smaku, potwierdzam.
A, a są tam...
My nie usłyszymy.
Jezu.
Nie usłyszymy.
A są tam yy, te kebaby w... <laughs>
Chyba są w kebabowni, chyba są.
Oni zagłuszają, to jest konkurencja.
Ale takie w kształcie piramidy?
Jak sobie położysz odwrotnie, to tak.
Jezu, Jezu. Piękny łask nocą, niewiele widać. Ludzi nie ma. A co tu się...
Co?
Co tu się dzieje?
Ej, to, to...
Co ty robisz?
Ale, ej, słuchaj, no, no namalowałem coś, ale wiecie coś na...
Ja cię szukałem, tak?
Ej, ja jak już robię graffiti, to robię odpowiedzialne. Śpi więcej niż sześć godzin dziennie, ziomek. Chcesz być zmęczony?
<laughs> Ale, ale po co to zrobiłeś?
Nie wiem, to nie jest ważne.
Jest widno, można rozpocząć vlogowanie na maksa.
No, em, ile my wczoraj mogliśmy przejść? Tak chyba z dwie godziny chodziliśmy po tym Łasku, nie?
No bardzo możliwe.
Tak po prostu chodziliśmy. Ciekawych rzeczy tam jakoś nie widzieliśmy.
Oprowadzało nas dwóch...
Em, były takie klasyki, nie wiem, cmentarz, y, kościół drewniany.
<laughs> Ale, ale dwóch miejsc, miejscowych yy, rozbitków nas jakiś tutaj... Yy.
No nie no, ogarniali ewidentnie, tak.
<laughs> Ta, ale jak sklepy <laughs> monopolowe wszystkie znali.
Sklepy monopolowe też zwiedzaliśmy. Yy, tak, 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 więc yy, pod, nie no, nie no, słuchaj, no. Dobrze oprowadzali.
Nieźle.
Yy, nawet fajnie mi się szło. Yy, trochę zimno było. Ale mam taki problem, że mam wrażenie, że już drugi raz w życiu nie opłacałoby mi się przejść przez Łask.
Przejść przez łask?
Widziałem wszystko.
<laughs> No to może tak być.
<laughs> W tych dwóch godzinach. Rynek, ten, no mamy nagrania zresztą, nie wiem ile tam było widać.
Może tak być. Tak, tak. Wszystko będziecie wiedzieć.
E, no więc teraz idziemy na śniadanie. Załatwiłem klasycznym sposobem miejsce śniadaniowe. Wszedłem na Google Maps, wszedłem w oceny. Znalazłem najlepsze oceny na śniadania i są dwa miejsca w Łasku. Więc idziemy do Cafe
Retro.
Retro. <laughs> Chciałem powiedzieć radio, no.
<laughs> Kafe Radio. Żegnamy ten piękny przybytek. Będziesz, będziesz tęsknił za nim?
Żegnamy. Disco polo włączam. Otwieram okno. Możemy jechać. Słuchajcie, tutaj mamy klimacik. Tutaj można wygrać e, pieczarki, które ci rosną w domu, czy coś takiego. Przed chwilą wygrali. E, Wodziry jest ogarnięty tutaj.
Chciał, <laughs> chciał.
No, jest, jest bardzo ogarnięty.
No, jest ogarnięty, to jest mało powiedziane.
Tam, tam jakaś muzyka już leci, więc tam idziemy. No, żebyście zobaczyli klimat. No, chodźcie, idziemy. A no, tak, nie ma samochodów dzisiaj. Czyli nie można wjechać.
No nie ma, nie ma.
No, no.
To, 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 a na pewno nie dla nas.
Zatrzymaliśmy się w straży pożarnej, dostaliśmy info, że jak nas będą chcieli stamtąd wyrzucić, to będzie, że znamy Konrada. Jest po prostu ciekawie, nie? To, o, to tu byliśmy wczoraj.
Ale, ale ten Konrad, ten Konrad to...
Tutaj grzali. Co?
Ten Konrad to wczoraj mówił, że oni chyba mnie kojarzą.
No, chyba tu wczoraj grzali samochody i gardła.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> A tutaj proszę bardzo.
Scena jakaś. Ale to jest inna scena. Ej, ty, mają te, idziemy na koncert, mają jakieś trąbki, zobacz.
No mają, mają, mają.
Dyrygent, dyrygent, o, mi się na ten gościu na tej trąbce po, podoba.
Który?
Eee, mi się wydaje, że jak bąka kiedyś puszczył, to by nagrał tak tej trąby.
O, o, może tak być.
Silman za dwadzieścia lat.
Czemu?
Żartuję, żartuję. No, mamy tak, knajpa retro. I tak, w środku strasznie śmierdzi. Nie wiem dlaczego, nie wiem, nie wiem. No bo tak wygląda nieźle, ale, ale to tak coś jest nie tak, ktoś tam umarł, nie?
A taką stęchlizną.
No więc yy, usiedliśmy sobie na zewnątrz, deszcz pada, jesteśmy pod namiotem.
<laughs> No.
No i co, bierzemy śniadanie. Yy, jakiś deser sobie wezmę. No co wybierzemy? Ja biorę jajecznicę, trzy, trzy, trzech jaj. Mówiła tak. Ona jeszcze ma jakąś aplikację, że chmury pokazuje i przesuwasz pasek i pokazujesz, w które godziny są jakie chmury. No więc przed wyjściem wczoraj mówi mi, nie no jutro to w sobotę będzie pochmurno do godziny tam trzynastej, ale nie będzie padać. Leje coraz gorzej.
Leje niesamowicie, no patrzcie, no przecież to, to...
Pokaż pod ziemię, że wiesz, że masz, że masz z jednej strony masz właśnie, my jesteśmy pod parasolem, a tam mokre, nie?
O, ziemię. O, widzicie, jest mokra. O.
Więc... Ej, miało nie padać, a strasznie leje. Oszukałaś mnie. I kurwo, zmarnowałaś mi dwadzieścia lat. <laughs> Nie no, to jest kabaret, tego nie nagrałem. <laughs> Siema, instagramowe świry, tutaj wasz ulubiony świr gastronomii, Frederick Kozioł.
O. Frederick Yeah.
Ehm, powiem wam tak, w najlepszych knajpach na świecie, kiedy się miesza yy, kawę, to potem masz łyżkę w pianie i się robi tak.
A to w sumie... Hmm? Tak się robi w najlepszych... Tak?
Nie, nie mam żadnego pojęcia, ale nie.
<laughs>
Ej, kawa wygląda naprawdę nieźle. My mamy ciasteczko jakieś jeszcze.
Jest, jest.
W kształcie, w kształcie falicznym, falusowym.
A, a stestuj. Stestuj, stestuj. Wypluj.
Nie, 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 nie próbowałem. Jakieś dziwne.
Tak?
Ale kawa dobra. Ma, mi, dla mnie jest jakieś dziwne. Coś jest nie tak. Takie puste w środku.
To się nazywa ptysiowe chyba. Coś mi to mówi. No tak, no ale jak się zarabia tyle pieniędzy w esporcie, to się je lepsze ciastka.
O, oczywiście, no wiesz, no. Gruby hajs.
Tiramisu na dachu.
Wiesz, ludzie się mnie pytają, dlaczego tak, wiesz, zmieniam między... Yy, dlaczego siedzę w tym sporcie, nie? No, głównie dla hajsu, nie? To, hajs jest najważniejszy w życiu, jeżeli się czegoś nauczyłem.
No, no.
Pamiętajcie, najważniejsze w życiu jest hajs.
Szczerze to we sporcie nie ma hajsu jakby co.
<laughs> No to, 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 no to niezłe życie.
Zobaczcie, jakie ciekawe połączenie, co? Że koło gospodyń wiejskich i tacy harley'owcy.
A to czekaj, my znamy to miejsce.
Flashback.
Ja cię szukałem, tak?
No namalowałem coś. A, śpi więcej niż sześć godzin dziennie. No kto by się spodziewał. I powiem ci, że yy, bardzo ciekawe połączenie, nie? Bo tak yy, widzisz tych harley'owców i tam jest jakiś motopiknik i przy motopiknik słyszeliśmy, kurwa, chuj ci, pa, coś tam ten.
Tak. No.
A są przy kole gospodyń wiejskich i dzień dobry, ten.
A no tak. Tak?
I dzień dobry na klatce powie, dzień droga pani, tak?
Droga pani, tak. Ja to wszystko znam.
I no, powiem ci, bardzo <laughs> ciekawy dualizm mężczyzny wieku dwudziestego pierwszego.
<laughs> Wydaje.
Futrak, mamy to. Kawa jest napisane.
Słodziak futra. Jest kawa.
Starbunio, starbunio.
Czy Fryderyk zdobędzie upragnione kafe latte? Jakie tajemnice kryje łaskański jarmark? Czy ukryty talent muzyczny Veggie'ego pozwoli naszym bohaterom przeprowadzić bezpieczną prelekcję? Tego dowiecie się już w drugiej części vloga, którą opublikujemy w najbliższy piątek.